E A twierdzi, że w tej chwili nie ma nic do ogłoszenia w kwestii Battle Royale'a dla Battlefielda. W ostatnim materiale traktującym o Battlefieldzie sześć, który tak naprawdę opierał się na oficjalnych informacjach wziętych bezpośrednio ze sprawozdania finansowego E A, poruszyłem między innymi kwestię Battle Royale'a. Brak komentarzy odnośnie Battle Royale'a na ten moment wcale nie zwiastuje przecież, że tego Battle Royale'a nie będzie, tak jak umieściłem to na miniaturce tego filmu. I mimo że powiedziałem na filmie wszystko tak naprawdę zgodnie, to potem uświadomiłem sobie, że powinienem chyba zrobić osobny materiał traktujący właśnie o Battle Royale'u w Battlefieldzie sześć i kwestii jego implementacji. Gdyby nie było go w planach, to E A myślę, że od razu by zaprzeczyło, a tak otwierają furtkę do kolejnych, myślę tutaj, plotek, pogłosek i dyskusji. I w tym materiale chciałbym poruszyć ten wątek, dodając jeszcze do tego informacje, które dzieją się tak naprawdę w czasie rzeczywistym, między innymi na Twitterze czy Discordzie Toma Hendersona. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Dobrze znany nam insider Tom Henderson przez kilkanaście ostatnich miesięcy publikował nam informacje związane z Battlefieldem sześć, które uzyskał od swojego źródła, którego oczywiście nie chciał ujawnić. Teraz jego aktywność związana z publikacją kolejnych wiadomości i szczegółów została trochę zwolniona, jednak udziela się on cały czas w społeczności, nabierając trochę wody w usta, jednocześnie potwierdzając pewne wycieki, które cały czas mają miejsce, między innymi te feralne wycieki screenów, gifów, czy też jakieś tutaj stworzone filmiki, które mają przybliżać zwiastun, który ujrzymy za kilka tygodni. Oczywiście nie będę tego tutaj publikować i linkować, bo to popsuje nam po prostu zabawę z samego odbioru trailera po raz pierwszy, ale Henderson przyjmuje w tym przypadku taką trochę dziwną postawę. Bo z jednej strony utworzył platformę, serwer Discorda, na którym właśnie osoby wymieniają się tymi wszystkimi informacjami, tworzą różne teorie spiskowe, a z drugiej strony nabiera wody w usta i przy-, tak naprawdę ostrzega nas przed tym, co mogą sprawić liki i że tak naprawdę powinniśmy brać je w kwestii takiej względnej po prostu do, do dyskusji. Tylko co robił przez ostatnie kilkanaście miesięcy, pobudzając ludzi do tego, aby wyczekiwali zwiastuna w ciągu kilku najbliższych dni? Trochę tutaj tak nam się to, e, zamyka w takie błędne koło, nie sądzicie? Niemniej jednak dzisiaj chciałem porozmawiać o Battle Royale, czyli kwestii, która jest mocno tak naprawdę związana z samą serią Battlefield po Battlefieldzie pięć i trochę mam wrażenie dzieląca społeczność. Generalnie już w ciągu kilku ostatnich lat mówi się o tym, że już Battle Royale powoli zanika, jednak takim ewenementem na skalę, można powiedzieć, światową był Warzone, który jakoś wpisał się w tą niszę rynkową, dodając jakieś odpowiednie elementy, które właśnie ściągnęły graczy do tego, aby tak naprawdę dodać jakiejś świeżości tym starym wyjadaczom, tutaj na przykładzie Call of Duty, i tym samym przykładem chciał pójść Battlefield.
Battle Royale w Battlefieldzie pięć, czyli Firestorm, bezpośrednio konkurował wtedy między innymi z Blackoutem, który był w Black Opsie. Black Ops został również wydany w wersji płatnej i tym samym tropem jakby chciało pójść E A. Zapomniało tylko jednak, że baza graczy Call of Duty jest trochę inaczej sformułowana, składa się z trochę innych graczy, którzy mają inne preferencje odnośnie gry. Jeśli spojrzymy sobie na doświadczenia płynące z Burzy Ognia po Battlefieldzie pięć, to możemy sobie śmiało zobaczyć, że jednak zdecydowana większość społeczności nie jest zaangażowana aż tak może w ten tryb. E, oczywiście mamy tutaj ludzi, ja też zaliczam się na pewno do tych, którzy nap-, widzą w tym jakieś urozmaicenie dla samej gry i takie przywrócenie takiej świeżości, nowej twarzy dla serii Battlefield, która przecież od początku dwudziestego pierwszego wieku cały czas jest, e, wydawana regularnie. Z jednej strony też nie dziwię się samemu tutaj szefostwu, samej tej górze, że podejmują takie kroki, zwłaszcza że tutaj między innymi w Apex Legends sprawdza się to wybornie, a ich ostatnie wyniki finansowe tylko pokazują, jakim tropem powinni iść, aby cały czas zwiększać te przychody. Jest to w końcu wpisane w jakąś taką naturę rynku, że przedsiębiorca cały czas chce powiększać swoje przychody, tak samo jak my również chcemy cały czas zarabiać coraz więcej pieniędzy. Jednak to nie może być tak, żeby to szło naszym kosztem i żebyśmy byli po prostu takimi krowami, z których doi się dolarki i pieniądze. Podobnie jest z pewnymi trendami na rynku, które muszą zostać zaimplementowane do danego tytułu, aby nie wypaść tak naprawdę z obiegu i cały czas dostarczać masy nowych graczy, no bo umówmy się, g-, gracze, którzy są z grą już od kilku dobrych części, tworzą po prostu swoje rodziny, bardziej się poświęcają swojej pracy, są po prostu bardziej skupieni na życiu, są bardziej zajęci i nie mają aż tyle czasu, aby poświęcać go na grę. I w tym przypadku taką lukę mają wypełnić nowi gracze, no a ci nowi gracze muszą napłynąć też proporcjonalnie do oczekiwań, które stawia finansowo po prostu sam wydawca, sam dystrybutor gry, w tym przypadku E A, które nakłada taką dodatkową presję na na przykład DICE, co mają tworzyć, aby po prostu te przychody były większe. Jedną kwestią jest live service, ale to temat na inny odcinek, no ale w tym przypadku rozmawiamy o Battle Royale. Battlefield pięć, e, Firestorm, czy jak to woli Burza Ognia, miał pewien potencjał, tylko że ten projekt został źle opracowany. Ta bariera w postaci tych, dajmy to bagatela dwustu złotych za grę, żeby po prostu sobie pograć w Battle Royale, nie była aż na tyle przekonująca, żeby nowi nabywcy chcieli po prostu kupić grę i grać jedynie w ten tryb, który ich interesował. Dlatego kwestia darmowa byłaby lepszym rozwiązaniem, co można zobaczyć na przykładzie Warzone. Tutaj oczywiście drugorzędną sprawą są cheaterzy, no ale mm, anti-cheat i inne takie zagadnienia to też temat na inny odcinek. Niemniej jednak nie można powiedzieć, że z tej strony czysto marketingowej nie jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo mamy taką darmową reklamę w postaci właśnie tego trybu, który może nam zarówno napędzać mikropłatności, e, w samym Battle Royale'u, jak i, e, dodatkowo zwiększać nakłady na podstawkę gry, bo ktoś, kto jest zainteresowany grą przez Battle Royale'a, będzie chciał poszerzyć po prostu swoje doznania z gry i tą możliwość jakoś ingerowania bezpośrednio w swoją broń, w swojego żołnierza, w swoją postać, w swoje pojazdy. Na takiej zasadzie to, myślę, działa. Jednak żeby była to taka Zrównoważona gospodarka i takie zrównoważone podejście to nie może być tak jak w przypadku Battlefielda pięć Burzy Ognia, gdzie, jak dobrze pamiętacie, pewna część, taka dosyć tych doświadczonych i utalentowanych deweloperów została oddelegowana do pomocy Criterionowi nad samym Battle Royalem, co bezpośrednio zaowocowało w tym, że live service się nie sprawdził, my nie dostawaliśmy kontentu takiego, który w jakimś stopniu by nas usatysfakcjonował, a jednocześnie potem sama premiera Battle Royale'a nie była na tyle przekonująca, aby pociągnąć to wszystko dalej i skończyło się tylko na tam dwóch czy trzech aktualizacjach, no a potem klaps. Także taką kwestią najbardziej, myślę, potrzebną jest zabezpieczenie głównego kontentu, czyli takim racjonalnym zaplanowaniu sobie pracy, tak aby jeden zespół nie tracił kosztem drugiego i żeby podstawka nie traciła kosztem tego Battle Royale'a. Żeby nie występowały takie rotacje, że no dobra, y, potrzebujemy tutaj większych nakładów pracy, to wy przestajecie pracować tutaj i przerzucamy was do Battle Royale'a, bo tam mają problemy. Nie może tak w takim, w takim stopniu działać, bo to nie jest zdrowe podejście, tylko każdy musi mieć swój zakres obowiązków i nie przeskakiwał z jednego do drugiego, bo tworzy się chaos, no to, to znamy na pewno z własnego doświadczenia. I Battle Royale może wyjść na dobre serii, tylko żeby to wszystko było zrównoważone, żeby dodatkowo był zapewniony odpowiedni system anti-cheat, bo wiadomo, że nie ma rzeczy doskonałych i zawsze jakieś tam luki, zawsze wszystkie jakieś takie mechanizmy da się obejść, nawet takie, które na, na pierwszy rzut oka są po prostu nie do sforsowania. Jednak trzeba poczyniać w tym kierunku jakieś działania, żeby potem widzieć efekty, nawet najmniejsze, ale żeby to nie było tak, że my się cofamy zamiast iść cały czas do przodu, progresując, wynosząc serię na jakieś tam nowe wyżyny i dostarczając po prostu dobrych, nowych wrażeń dla samych odbiorców, czyli nas. To jest też temat na pewno mocno ciekawy, jest to tak naprawdę temat rzeka, bo ile gustów, tyle tak naprawdę będzie opinii, tak? Ale no w końcu, jak to się mówi po łacinie, de gustibus non est disputandum, tak? O gustach się nie dyskutuje, każdy ma swoje preferencje i mam wrażenie, że po prostu musi to nam być dostarczone na takim zrównoważonym poziomie, tak aby nikt z graczy, nikt z tej społeczności nie czuł się po prostu dotknięty albo po prostu urażony tym, że po prostu wydawca się nim nie interesuje i nie chce mu dostarczać narzędzi do, do zabawy, do cały czas jeszcze do czerpania większej przyjemności po prostu z ich produktu. Pojawiają się plotki, jakoby Battlefield Mobile był Battle Royalem. Bo z mojej strony jest to oczywiście jakiś taki klucz wyjścia. Jest to taka informacja, która mogłaby się teoretycznie sprawdzić, patrząc ze względu na to, na urozmaicenie rozgrywki, jakie daje sam Battle Royale i jak te mobilki też są bezpośrednio uzależnione od tego typu rozwiązań. Mamy na przykład P U B G, który w wersji mobilnej bardzo dobrze się sprzedawał. Czy też C O D Mobile, który zapewnia zarówno rozgrywkę Battle Royale, jak i zwykłą rozgrywkę multiplayer. Teraz na rynek wejdzie jeszcze Apex Legends Mobile, który dodatkowo zwiększy nam jeszcze to pole wyboru w kwestii gier, które możemy grać na telefonie czy tablecie.
Jednak zobaczymy. Wszelkie zapowiedzi na pewno będą ujawniane w najbliższych tygodniach, najbliższych miesiącach, tak abyśmy mieli po prostu już jasną wizję na to wszystko. Oby tylko liki i jakieś różne wycieki nam tego nie popsuły, co obecnie niestety ma miejsce i może doprowadzić do jakichś niepożądanych potem kwestii, jakichś skutków, które będą nas dręczyć w przyszłości. Także możecie pisać wasze opinie w komentarzach na temat tego, co tutaj wam przytoczyłem. Starałem się do tego podejść dosyć obiektywnie, uwzględnić zarówno te plusy, jak i minusy w postaci na przykład tego rozwoju marketingowego oraz z drugiej strony tych cheaterów, którzy są w tych czasach niestety ogromną plagą dla wszelkiej maści gier. Ujawnienie i zwiastun już niedługo, także zapraszam również do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda. Możecie pisać mi również, jak podoba wam się taka forma odcinka, bo jak ostatnio mogliście zauważyć, trochę częściej staram się mówić coś bardziej od siebie, wychodząc poza ten schemat, który sobie rozrysowuję przed odcinkiem. Także o tym też możecie mi napisać, jak sprawdza się taka forma. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!